Witam wszystkich na kanale Oporowiec. Aktualnie jadę do znajomego oglądnąć parę maszyn na gospodarstwo. Przydadzą się, no bo jednak do nowego traktora trochę większe maszyny. Tak, tak, pług mam do oglądnięcia i jeszcze parę innych. Tutaj. Siema, stary.
No cześć, cześć. Dobra, słuchaj, nie ma czasu. Oglądaj te maszyny, tutaj te trzy mam na sprzedaż. Bo ja za godzinkę jadę sąsiadowi pomóc gnój wywozić, no i wiesz, trochę się spieszę.
No ten, czyli ten pług był w ogłoszeniu tylko, bo tylko to go widziałem.
No ten pług i jeszcze rozrzutnik z przyczepą, bo one już są za małe na moje gospodarstwo, a za pieniądze sobie w końcu utwardzę tutaj nawierzchnię.
Dobra, no, to pług w sumie w ładnym stanie jest. Czteroskibowy, no Perkins by miał z nim co robić. No. Może by tak zabrać. Ta przyczepa jest nie za duża. Ale tak na moje gospodarstwo była w sumie w porządku. Trzy tony mieści. Ale to i tak dobrze. Ten rozrzutnik to już zajechany widać. Widać, że to, to już stara machina. No, tutaj już. Ciekawe czemu to ta siatka jest taka brązowa. Jeszcze tam to, to rozumiem, ale to... A. A możemy podpiąć do jakiegoś ciągnika ten rozrzutnik, żeby, żeby zobaczyć, jak chodzi?
No wiesz, to tak średnio, bo nie będę odpinał
osiemdziesiątki od rozrzutnika,
a ojciec pojechał po plony siać Władkiem i nie mam traktora.
Aha, no to no trochę lipa, no ale dobra. Ale widzę, że postępy na, tutaj są na gospodarstwie. Ta wiata stoi pusta, ze zbożem czy takimi maszynami?
Tam to pełno maszyn stoi. Ale nie będę ci pokazywał, bo to sz- szkoda. A poza tym po co?
No dobra, a ten rozrzutnik mogę zobaczyć?
No pewnie, pewnie, idź tam zobaczyć.
Kurde, ale to jest maszyneria. Tutaj to by weszło. Gnoju. Nawet zasuwa jest, zobaczcie, ja cię kręcę. Farmtech. Nie no taki to, kuźde. Ale widać, że wielkość tej osiemdziesiątki piątki. Nowiutki. Piesek sobie wychodzi. A powiedz mi, będziesz mieć jeszcze kiedyś jakieś maszyny do sprzedania?
No, raczej się coś znajdzie, bo dużo takich małych maszyn będę zamieniał na
większe do tej osiemdziesiątki piątki. A no to dobrze się składa, no to wiesz, abyś coś miał, to zadzwoń, to albo napisz, to ja do ciebie przyjadę i obejrzę, bo ja też jak ty rozwijam gospodarstwo, tylko właśnie póki co na mniejszych maszynach.
No dobra, dobra, zadzwonię.
No to dam ci znać, jeszcze przemyślę sprawę, ale pług bym raczej chciał zabrać i tą przyczepkę, a nad rozrzutnikiem muszę pomyśleć.
No dobra, dobra, zadzwoń tam. Na razie jeszcze żadnych chętnych nie było, no to wiesz.
No, to ja lecę. Cześć.
No cześć.
Dobra, teraz już nie słyszy. Tak wam powiem, że ten pług i przyczepka jest w nawet dobrym stanie. Ale ten rozrzutnik, no tak średnio. Więc no, pług, napiszcie mi w komentarzach. Mi się wydaje, że ten pług by był nawet dobry do Perkinsa. Ta przyczepka też by była dobra, zawsze tam troszeczkę ten wózek więcej na żniwach. Trzydziestka by sobie na spokojnie z tym dała radę, a sześćdziesiątka by jechała z D trzydzieści cztery. A no rozrzutnik to tak już pół na pół, bo widzicie jak sami, sami widzicie, w jakim jest stanie. Dobra, nie będę was zanudzał, trzymajcie się, cześć, do następnego!